Dzień dobry, witam serdecznie w Małej Cukierence i zapraszam na mój nowy film. Dzisiaj przygotujemy pyszne pączki razem z Moniką. Z Moniką już robiłam rogale marcińskie. Przepis do rogali, link do przepisu podaję w opisie filmu i w komentarzu pod filmem. Więc dzisiaj przygotujemy pyszne pączki, puszyste, miękkie, aromatyczne. Bardzo mi smakują. Mam nadzieję, że przepis Wam się spodoba. Zapraszam do odwiedzenia również strony Małej Cukierenki, nie tylko po przepis, ale żeby zobaczyć piękne zdjęcia Moniki. Monika jest fotografem kulinarnym. Więc zapraszam na film. Proszę pamiętać o subskrypcji kanału Małej Cukierenki. Składniki. Dokładna lista składników i przepis na stronie Małej Cukierenki. Link w opisie filmu i w komentarzu pod filmem. Nie trzeba przepisywać składników z filmu, wystarczy wejść na stronę Małej Cukierenki. Ciasto. Zaczyn. Do miseczki lub pojemniczka przekładamy pięć łyżek mąki. Dodajemy szczyptę soli, ciepłe mleko i kruszymy drożdże. Dodajemy dwie łyżki cukru i dokładnie mieszamy. Zaczyn nakrywamy ściereczką i odstawiamy do wyrośnięcia na około dziesięć do piętnastu minut. Wyrośnięty zaczyn przelewamy do większej miski. Przesiewamy resztę mąki. Dodajemy pozostały cukier, spirytus, żółtka i ciasto wyrabiamy mikserem przez około pięć minut, aż zacznie odchodzić od brzegów miski. Rękoma ciasto wyrabiamy przez około dziesięć minut. Masło roztapiamy i studzimy. Dodajemy do ciasta i dalej wyrabiamy, aż ciasto całkowicie wchłonie tłuszcz. Ciasto można przełożyć do miseczki opruszonej mąką. Ciasto nakrywamy ściereczką i odstawiamy w ciepłe miejsce do wyrośnięcia. Ma podwoić swoją objętość. Wyrośnięte ciasto krótko zagniatamy i dzielimy na równe części. Nam wyszło osiemnaście dużych pączków. Ciasto możemy delikatnie podsypywać mąką.
Z każdej części rolujemy kulkę i lekko spłaszczamy. Na środek nakładamy łyżeczkę konfitury i dokładnie zlepiamy brzegi. Pączki rolujemy jeszcze w dłoniach i układamy na blacie delikatnie podsypanym mąką do wyrośnięcia na około dwadzieścia trzydzieści minut. Pączki możemy nakryć czystą ściereczką. Smalec topimy w dużym garnku. Tłuszcz będzie dobrze nagrzany, jeśli wrzucony kawałeczek ciasta szybko wypłynie na wierzch. Pączki smażymy z obu stron, z każdej strony przez około dwie minuty. Gotowe pączki kładziemy na ręcznikach papierowych lub na bawełnianej szmatce. Lukier. Do miseczki przekładamy cukier puder, dodajemy sok z cytryny i gorącą wodę. Ucieramy mikserem. W lukrze maczamy pączki, możemy je również oblać lukrem. Pączki możemy również posypać cukrem pudrem. I nasze pyszne pączki z konfiturą są już gotowe. Są puszyste, mięciutkie, aromatyczne, bardzo smaczne. Polecam! Dokładny przepis na stronie Małej Cukierenki, link w opisie filmu. Pozdrawiam serdecznie i życzę udanych wypieków.